Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was taki miks zdrapek polskich, taki kolorowy, że tak powiem. Mamy w dalszym ciągu kasę deluxe, as król dama, w tym wypadku dama, dolary, diamenty, zadyszkę, plaster miodu, królewska gra i czas na kasę. Także może dzisiaj będzie czas na tą kasę. Za chwileczkę zobaczymy. Łączny wkład w dzisiejszy draping to 10, 20, 30, 33 zł. Także taką mamy dzisiaj inwestycję. Trzymajcie mocno kciuki, zostawiajcie łapki, subskrypcje. Jeżeli ktoś jeszcze nie słyszał o konkursie, to zapraszam do opisu. Tam będą wszystkie informacje odnośnie konkursu na Tipply. Także zapraszam bardzo serdecznie. No i cóż, zaczynamy nasz draping. Oczywiście od tych zdrapek najtańszych. Także zobaczmy, tutaj oczywiście szukamy trzech takich samych kwot. Mamy tak złotówkę, 20 zł, 5000, o, złotówka po raz drugi, także pewnie będzie tutaj złotówka. Mamy tak 5000 po raz drugi. O, i nawet złotówki nie chcieli dać, także tutaj mamy dwudziestkę, wszystko podwójnie, także niestety pierwsza zdrapka przegrana. Tutaj teraz lecimy z królewską grą. Tutaj szukamy diamentu i do diamentu wygrywamy przypisaną kwotę. Także zobaczmy. Mamy tak złoto, monetę, bransoletkę, kufer, worek. Szkoda, że worka nie szukamy tutaj. Złoto i perła. Także niestety ta zdrapka przegrana. Literki różne, także niestety druga zdrapka przegrana. Teraz lecimy ze zdrapką plaster miodu z numerkiem 35. Tutaj oczywiście mamy bonus. W bonusie szukamy pszczółki, a ponadto tutaj szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak skrzynię czy też kufer, podkowę, podkowę, złoto, kwiaty, drzewko, kufer. Tutaj mamy plik, tęczę, koronę, drzewko i diament. Tutaj będę drapał wszystko, już nie będę zostawiał. Mamy tak portfel, gwiazdkę, bank, plaster. O, plaster po raz drugi, także jest szansa. No niestety koniczynka, także tutaj wygranej nie ma. Kolejna gra, mamy safe, plaster, Portfel. Sejf po raz drugi, także mamy szansę. No niestety mamy tutaj ul. Dwie ostatnie gry. Mamy tak gwiazdkę, koronę, tęczę i bank. I tutaj siódma gra. Mamy podkowę, bank, skrzynia. Także tutaj niestety puściutko, chyba że w bonusie znajdziemy pszczółkę. Także zobaczmy. No niestety mamy wiśnię, także niestety ta zdrapka również przegrana. Teraz przechodzimy do zdrapki As Król Dama. Tutaj oczywiście szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak koniczynkę, koniczynkę. Zostawimy sobie na koniec. Tutaj mamy arbuz, plik, gwiazdę. Pod trójką mamy worek, worek. Również zostawimy na koniec. Czwórka mamy plik, skrzynia, korona. Pod piątką mamy podkowę, podkowę, że tutaj również jest szansa. Pod szóstką mamy pierścionek, kwiat, kwiat. I pod siódemką mamy dzwonek, perfumy, podkowę. Także zobaczmy, czy coś tutaj będzie. Tutaj, o, mamy kwiatek, także mamy tutaj wygraną, super. Co jeszcze tutaj mieliśmy? Tutaj jeszcze mamy grę trzecią. Tutaj niestety jest perła i pod piątką mamy biedronkę, także mamy tutaj jedną grę wygraną. Zobaczmy, trzy koniczynki i mamy piąteczkę, także super. Zdrapka nam się tutaj zwróciła i tym samym mamy tutaj pierwszą wygraną, także super. Ze zerem już tutaj nie zostaniemy. Tutaj mamy literki TTT, także super. Mamy tutaj pierwszą wygraną. Zostały nam dwie najdroższe zdrapki, także zobaczmy. Może zaczniemy od kasy Deluxe z numerem 13, także mam nadzieję, że ta trzynastka przyniesie fajną wygraną. Tutaj oczywiście szukamy liczb, ponadto plik, sejf, za sejf otrzymujemy dwukrotność, także zobaczmy, jakie tutaj mamy numerki. Mamy 14, 3, 9, 40 i 39. Tutaj Was troszeczkę przybliżę. I szukamy. Na wstępie mamy tak czwórkę, 31, 31 nie mamy. Następnie mamy szóstkę, 21, 38 blisko. W kolejnym rządku mamy tak 22. O, i mamy sejf, także mamy tutaj dwukrotność, no super. Także będzie chyba dzisiaj może jakiś plusik. Zobaczymy. Kolejna liczba 12, 32, 1. W kolejnym rządku mamy 33, 24, ósemka blisko, 15 również blisko, 34 i został ostatni rządek. Tutaj mamy 19, 11, 37, 36 i ostatnia liczba 17. Także mamy tutaj sejf. Zobaczmy, co tutaj mamy. I mamy dyszkę, ale oczywiście dyszka razy 2, także mamy tutaj 20 zł, także super, kolejna wygrana. Także tutaj mamy ostatnią zdrapkę w dzisiejszym odcinku, dolary, diamenty za dyszkę. Tutaj oczywiście szukamy naszych liczb, ponadto szukamy portfela, diamentu, za diament dostajemy dwukrotność przypisanej kwoty, także zobaczmy. Tutaj jak się trafi wygrana, to będziemy już na plusiku, także byłoby fajnie. Zdrapkę się super drapie. Tutaj mamy takie liczby jak 19, 42, 38, 12 i 16, także szukamy. Na początek mamy 31, 2, 9, 40, 34. W kolejnym rządku 27, 11, 30, 23 i 4. Także jak na razie pusto. W trzecim rządku mamy 29, 35, piąteczkę, 28 i 32. W kolejnym rządku mamy 18, tak jak numer zdrapki. Niestety tej liczby tutaj nie szukamy. 17, 14, 21 i chyba 39. Tutaj już chyba nie mamy. No niestety nie, także ta zdrapeczka jest przegrana. Zobaczmy jeszcze literki, ale już widzę, że literki są różne, także niestety ta zdrapka jest przegrana. Ale bądź co bądź mamy fajny wynik. Co prawda nie ma plusu, ale minus nie jest tak duży. Także teraz zapraszam wszystkich na podsumowanie. Także w dzisiejszym odcinku drapaliśmy takie oto zdrapki. 4 zdrapki przegrane z 6, 2 wygrane. Tutaj as, król, dama mamy piąteczkę, także mamy zwrocik. W Kasa Deluxe znaleźliśmy sejf, także mamy tutaj dwukrotność, czyli 20 zł, także bardzo, bardzo fajnie. Czyli tutaj mamy wygraną 25 zł. Wkład w dzisiejszy odcinek to 33 zł, także jestem na 8 zł na minusie. W sumie nie jest taki duży ten minus, bywały większe, także myślę, że wynik jest ok. Co prawda mogło być lepiej, ale również mogło być gorzej, także nie ma co tutaj zbytnio płakać. No i cóż, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście standardowo proszę o łapeczki w górze pod filmikiem, o subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału. Zapraszam również do zapoznania się z konkursem. W opisie znajdziecie więcej informacji na ten temat. No i cóż, będę się już z Wami żegnał. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.